Wbijam ci ja pod płot, a tu jakiś facet z kutasikiem na tylnej klapie. Mówi, że ma system nawigacji satelitarnej. Siema. W124 Coupe CE. No i to lubię. To lubię najbardziej z najbardziej. Mówiłem, że pod płotem jestem, no właśnie. Ktoś pytał o to? Nie wiem. A140. A mają cenę, zapomniałem, przepraszam. 19 euracza. W124 kupejka niewyceniona. Tutaj jest za ósemkę ten towar. Nie, 7 7800, 12 rok. Diesel 2.2. Ciekawa historia. 14 euro na Boga, na kulę bałwana. Co to tutaj tyle kosztuje? 16 rok, strasznie drogo. To jest chyba niemiecki komisik, coś mi się tak wydaje. Stąd te ceny. Pewne rzeczy nie obskoczymy, na pewne rzeczy w ogóle nie mamy wpływu. Zatem, reasumując, wracam do chłopaków z Kaszkajem. Ale tam mnie jeszcze kręci jedna rzecz. Wyłączamy, włączamy od nowa. Tu mnie kręci taka rzecz, którą ominąłem wcześniej. A jest to poliftowa Omega 2,5 V6. No prześliczna w automacie w benzynie, jak domniemuję. I co, i co?
No to ustali cenę tutaj.
Aha. 4, 4, 4 koła euro.
Jak to można dogadać się?
Dogadać się trzeba? Deine letzte Preis auto?
8,5.
8,5, 8500.
Ist 2015, hat 80.000. Und Auto hast du gestartet?
Okej.
Hast du gehört?
Motor starter, ja.
Ich weiß, fährt auch. Aber ich bin ehrlich.
130.
Ich mag nicht diese. Vielleicht keiner merkt, aber ich bin ehrlich.
Ile? 8,5?
8,5.
Maksymalnie?
Minimalnie.
8,3. Sag ihm aber, das ist wirklich Ende.
8. Minimalnie mówi.
Weil Auto wenn ganz kostet 12.000, 13.000.
No jak kosztują to 12-13, jak są w tym roczniku jeżdżące.
Hat 360 Grad, Panorama, Spur, so ein gutes Auto.
Do tego kolegi zadzwoń.
Hat Panorama, ja.
A tu nie ma panoramy.
One. One pana.
Nein, hat Pano.
Ja?
Ja, gucken.
Jest panorama, jest.
Gucken, Panorama.
Teraz widzę. Teraz widzę, w połówce jest. Dzwoń do tego kolegi, czy ten.
Kamera komplett LED.
Dzwoń do kolegi, czy łyknie. Ma przerys.
Ale nie umniejszając urodzie. Proszę Państwa, może Was to nie interesuje, te fury mają ceny. 6800 miodowa. Już melduję, 13 rok za drogo. Quattrówa. Skubana, dajcie opatrzeć, ciekaw jestem niezmiernie. 26 400 kosztuje Q7 z roku pańskiego 15. W S-Line 272 mocy. Wypasiona po brzegi. Jednak akcyza za 3 litry może nam jajka do worka schować jak zimna woda w Bałtyku. Od 100 koła 18 600 zł przy mały cygi i frugo. Te fury mają 6800, tak? 18 rok, ok. A czwóreczkę może jeszcze tutaj do kompleciku. 11 euro, czy za 15 rok benzyna. 170 konna 1.8. Piękny zakątek, uważam. Żeby nie było, pan Alik tutaj oryginalny. 90 w XC. Ceny nie znam, ale też nie chcę poznawać, bo nikt z Was nie pyta. Przejdźmy dalej do towarów takich, jakie nas interesują. Mianowicie XC60, V90. Piękna sztuka. Tutaj pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł. Mógł podarować auto na radarach. Bez S-Line'a zwykłe, ale niezłe. Kółko w zapasie. ST pakiecie. ST zawsze robi fajną robotę dla oka. Kiera troszkę wyślizgana, to znaczy, że ma przejechane 200 z haczykiem na moje proste, zmęczone oko.
Niby zwykła, ale lampa jak jest niezwykła, to auto zawsze jest ciekawe. No wnętrze, jak wnętrze. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.